Cześć, witajcie w kolejnym dniu pracy nad Viperem. Pozwólcie, że pokażę wam, co się zmieniło. Mogę teraz oficjalnie powiedzieć, że praca nad przednimi podłużnicami jest już zakończona. Wiem, mówiłem to wcześniej, ale teraz w stu procentach mamy już nawet spawane uchwyty do belki. E, powiem wam, że wyszło naprawdę elegancko. Wszystkie pomiary się zgadzają, zgodnie z, e, z tym manualem, który, który gdzieś tam załączałem w filmie, e, który udało się zdobyć. Także z tego jestem bardzo zadowolony. Udało się to idealnie zrobić. To jest ta powierzchnia na prawej podłużnicy zewnętrzna. Tak to wyszło. No elegancko. To jest, możecie sobie porównać spawy fabryczne, nasze spawy. Ocenę pozostaje, ocena pozostaje a, dla każdego z Was. Jeżeli chodzi o tył auta, to tutaj ta podłużnica prawa została już naciągnięta. Przesunięta była o dokładnie dwadzieścia milimetrów. E, zaraz sobie to jeszcze dokładnie pomierzymy. Pokażę Wam. E, fajnie, że, że udało się to naprawić bez konieczności zdejmowania tej całej tylnej wanny, bo tutaj praktycznie trzeba by było rozebrać całe auto. Mieliśmy na tyle dużo szczęścia, że podłużnica była uszkodzona naprawdę w niewielkim stopniu, dlatego nie było konieczności zdejmowania tej całej tylnej wanny, aby to naprawić. Właśnie do nas dostarczył kurier przesyłkę. Wydaje mi się, że to będzie spoiwo do, do tej tylnej wnęki od Vipera, która leży w tym miejscu. Trzeba będzie ją pospawać. Tak jest. dwa kilogramy. T P O i T P E. Ty, fajnie. Zanim przejdziemy do dalszych prac nad Viperem, pozwólcie, że przedstawię Wam partnera dzisiejszego odcinka. Letyshops to serwis cashback, który pozwala zwrócić część wydanych pieniędzy za każdy zakup online. Pewnie zastanawiacie się, jak to działa. Otóż sklepy partnerskie Letyshops, a jest ich ponad dwa tysiące, płacą prowizję w zamian za reklamę. A Letyshops część tej prowizji oddaje swoim użytkownikom właśnie w postaci cashbacku. Warto dodać, że są to prawdziwe pieniądze, które możecie wypłacić na konto bankowe lub PayPal, a nie jakiś bon lub zniżka. Słuchajcie, jedenastego listopada na AliExpress jest wielka wyprzedaż. W Chinach ten dzień jest bardzo ważny, a odpowiednikiem jego jest nam dobrze znany Black Friday.
Na AliExpress normalnie macie pięć procent cashbacku, ale jeżeli planujecie zrobić jakieś zakupy, to warto poczekać do tego dnia, ponieważ możecie dużo więcej zaoszczędzić. Pamiętajcie, że bardzo ważną rzeczą jest pobranie wtyczki Letyshops ze strony, do której link macie w opisie. Cały proces instalacji jest bardzo prosty, nie powinien Wam zająć dłużej niż kilka chwil. Tutaj od siebie dodam, że wtyczka jest naprawdę bardzo intuicyjna i od razu po instalacji zacznie Wam automatycznie wyświetlać w prawym górnym rogu możliwość skorzystania z cashbacku, jeżeli strona jest jednym z partnerów Letyshops. Na koniec chciałem Was jeszcze raz bardzo serdecznie zachęcić do odwiedzenia strony Letyshops. To nic nie kosztuje, a naprawdę sporo możecie zaoszczędzić. Tymczasem wracamy do naszej żółtej żmii. Wiele osób nie wie, ale Viper y, to jest naprawdę auto y, limitowane i nie, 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 nie było wyprodukowane w bardzo, e, na bardzo dużą skalę. E, dlatego też Chrysler wykorzystał do produkcji części z różnych innych aut, na przykład z tego co pamiętam piasty, e, chyba z przodu albo z tyłu, nie pamiętam, ale pochodzą z Dodge'a Dakoty. E, jest tutaj wiele elementów, właśnie na przykład te halogeny, tak, które, które mają taki sam numer e, fabryczny jak, e, jak halogeny w Golfie, e, wyprodukowane przez firmę Hella, e, przepustnice, no różnego rodzaju rzeczy e, tutaj są e, po prostu e, pobrane z innych aut. E, na takie rzeczy typowo Viperowe, no to wiadomo też są, bo trzeba było to wyprodukować, mm, ale też jest, jest kilka elementów po prostu e, pobranych z, z innych aut. To nie jest auto, e, auto w stu procentach stworzone z części wyprodukowanych tylko i wyłącznie dla Vipera. Lewe nadkole już udało się zdemontować. Z tego prawego rozwierciłem, e, ile tutaj było? pięć, osiem, siedem nitów. Zostały mi do odkręcenia te trzy śruby od y, zbiorniczka i nadkole już wyjdzie. Patrzcie, jakie piękne spoiny. Teraz jest to lepiej widoczne, w których miejscach były ubytki materiału. Zostało e, wyfrezowane, została e, nałożona spoina. E, no i teraz e, to wszystko zostało wyszlifowane. Tutaj te wszystkie pęknięcia, które były, zostały naprawione. Odpowiednią dla, e, dla, dla poli-, poliuretanu e, technologią. Tutaj też ta, ten dolny spoilerek był e, pęknięty. To nawet niekoniecznie w wypadku, może gdzieś od jakiegoś krawężnika szybciej. Tutaj z dwóch stron też jest spoina.
Tutaj jeszcze od wewnątrz zderzaka jest to wszystko wzmocnione taką specjalną siatką. No a od strony zewnętrznej e, tylko, tylko spoiny. Przedni zderzak jest skończony. Słuchajcie, no wyszedł. Ja nie spodziewałem się takiego efektu, wyszło naprawdę elegancko. Tutaj spoiny na zewnątrz są już obrobione. Tutaj jest ten zderzak tylny, też spoina przez całą tutaj długość, w tym miejscu, gdzie on był rozerwany. Wyszło bardzo ładnie. Jest wyszlifowany. Tutaj te uchwyty, które zniszczyłem, są wzmocnione, są wzmocnione zszywkami stalowymi. No i całość naprawiona, wyszlifowana. Elegancko, patrzcie. Kolejnym elementem, który e, trzeba naprawić, to jest ta tylna blenda. Zderzaki udało się e, odzyskać, one są uratowane. One były stworzone, wykonane z poliuretanu i też w odpowiedniej metodzie zostały naprawione. W tym wypadku to jest akurat inne tworzywo, e, tworzywo sztuczne. Kupiliśmy do niego specjalną spoinę, którą e, przed chwilą Wam pokazałem. E, w kartonie właśnie przyjechała, dlatego teraz przejdziemy do, e, do naprawy tej tylnej blendy. Tutaj wszystkie newralgiczne miejsca zostały e, już wzmocnione metalowymi zszywkami. Te zszywki zostały zatopione w tym materiale. Zaraz Wam pokażę, jak to urządzenie wygląda. Słuchajcie, tutaj zaczynamy od klejenia tych powierzchni zewnętrznych. Mamy przygotowane odpowiednie rowki, aby spoiwo nam umieściło się wewnątrz. Zobaczcie efekt końcowy tej tylnej blendy. Wyszło po prostu e, pięknie. E, brakowało tutaj troszeczkę materiału, udało się to uzupełnić i finalnie e, ładnie wyprofilować. Pokażę Wam jeszcze teraz od tej strony. To od tej strony widocznej wygląda to tak. Po polakierowaniu nie będzie żadnego śladu. Tutaj efekt końcowy e, tego prawego progu e, wyszło tak. To jest e, bez cynowania i myślę, że nie będziemy tego cynować, bo wyszło naprawdę bardzo ładnie. Podkład, lakier i będzie pięknie.
Słuchajcie, zatrzymam się tutaj na chwilę i opowiem o tym, co już zostało zrobione, co jeszcze trzeba zrobić, bo na filmie dziesięć minut ciężko pokazać, e, ciężko pokazać wszystko. Słuchajcie, prace blacharskie są już zakończone, przednie podłużnice naprawione, tylna prawa podłużnica skończona. Te elementy, takie jak zderzak przedni oraz zderzak tylny, które są wykonane z poliuretanu, też już są naprawione. Zawias maski jest naprawiony. Dalej, błotnik, nie błotnik, próg prawy też już jest naprawiony. Teraz przechodzimy do kolejnego dużego etapu, czyli naprawy tych elementów z włókna szklanego. Na pierwszym, na pierwszy ogień idzie maska. Zaraz Wam pokażę, jakie są uszkodzenia. Naliczyliśmy ich dziesięć. Są już wszystkie oznaczone, dlatego je teraz Wam omówię i później pokażę kolejne elementy, które też trzeba będzie naprawić.